Hej, witajcie, z tej strony Tito i dzisiaj rozpoczynamy naszą serię Titowice Minecraft 1.21. I ogólnie mamy tu mnóstwo drzew i mamy też lawę. Widziałem, że ostatnio Roblox tak średnio wam podchodzi. No to spróbujemy z Minecraftem. Dobra, czyli tak, na początek to trzeba sobie wziąć i zebrać drewienko. Ja sobie też bym może koordynaty zapisał, że tutaj jest lawa, żeby później zrobić tutaj portal. Ale nie wiem, dobra. To tak. Chodźmy sobie tutaj. Mamy crafting. O, sorry. Dobra. Mamy crafting. Patyki. I mamy kilof. Dobra. I mamy kamyczek. Okej. Czyli teraz tak. Siekierka. Patyczki. Kilo. Łopata. Dobra. Ja się tutaj rozejrzę chwilę i dam wam zaraz znak, czy coś znalazłem. Jakby co, komend używać nie mogę. Więc jestem z wami szczery. To ja się rozejrzę i widzimy się zaraz. Dobra, przeszedłem może z 200 kratek. Od 150 do 200 kratek przeszedłem. I ja tutaj znalazłem sobie fajną wioseczkę. Obok bagien, więc pewnie będą tutaj też żaby gdzieś. A żabę zawsze za darmo. Czemu nie? I mamy od razu jedzonko i to jest... I ta wioska duża jest. Dobra, i mamy tutaj od razu jedzonko.
Może byśmy sobie tutaj domek zrobili? Chociaż czy jest jakiś bardziej sens? Nie, no dobra, ten domek jest fajny. To tak, tu może crafting damy. I sobie już dam od razu to. I sobie zróbmy motykę. Bo z motyką zawsze łatwiej. I będziemy mieć dużo chlebka. Ile tu tego jest? Ej, nie no, fajnie, dużo tego jest. Będzie dużo jedzonka. Mam już 40, a tam jest jeszcze jedno i gdzieś jeszcze jest? Nie. A tu Andrzeje sobie stoją. Też się przydadzą. I mam 51. O kurde, dużo tego jest. Dobra, lecimy do domu. I robimy chlebki. Mamy trochę chlebka. I już tak na przyszłość sobie zbierzmy tą trzcinę. A ona się może przydać. I ją możemy posadzić sobie. O, tu jest wody dużo. Dobrze widziałem. Bierzemy, idziemy. <clears throat> Pyk. Dobra. I niech ona sobie tutaj fajnie rośnie. Będzie na książki. Coś tu już nas noc goni, to pójdę się przespać.
Dobra, zróbmy sobie tutaj o płytkę i chodźmy naścinać trochę drewna. Albo dobra, ja już wam nie będę tego pokazywał, ja naścinam drewna i widzimy się za chwilę. Dobra, ja naścinałem drewno, mamy 45 drewna, jabłuszko, patyki i sadzonki drzew. Dobra, idziemy do domu i sobie tam zaczniemy ogarniać. Bo to tak nie może być. Przerabiamy sobie drewienko. Co ty robisz? Dobra. Mamy skrzyneczkę. Możemy odkładać już rzecz. Sobie zróbmy jeszcze jedną w sumie. I tutaj sobie możemy odłożyć rzeczy na teraz. Chociaż o tu możemy sobie wziąć stąd trochę bruku. Chociaż tam jest jakaś głębsza dziura. Czy to nie dziura? Nie, coś jest. Co tu jest? A jak ja bym... A ja cię widzę. Jak ja sobie zrobię tak? No chodź tu, mały. Ja jestem tragiczny, jeśli chodzi o bijatywę. No chodź tu. No jestem tragiczny, jeśli o to chodzi. Jeszcze jak ma się takie rzeczy. Coś tu jest. Czekajcie, mam drewno. Mam trochę drewna. Nie odłożyłem wszystkiego. To żebyście widzieli, to ja tutaj pochodnie ogarnę. No idź mi stąd!
Jeszcze szkieleta mi tam dajcie, no. Jeszcze czego? Ja stąd na razie wychodzę, bo to nie ma sensu. Dobra, ja stamtąd wyszedłem, bo ja jeszcze nie jestem gotowy, żeby tam wejść. To się trzeba trochę bardziej na to przygotować. Czy ja tutaj w tych skrzynkach nic nie mam. No tak. Nie, zróbmy sobie <clears throat> coś, żeby się stamtąd w ogóle dało wyjść, bo jest trochę ciężko. I zróbmy sobie drabinki. O. I z drabinkami to będzie już łatwiejsza ewakuacja. I siup. Teraz tak, tutaj drabinka, drabinka, drabinka. Da się wyjść? Da się wyjść. Tutaj mamy tą wodę, co nam tu spływa. Ja ją zalepię, bo to... Zrobimy sobie drewniany słupek. Chociaż... O, mamy już. Pyk, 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 pyk. Da się wejść? Da się wejść. A, idziemy tam do tych gałganów. Chyba że te gałgany to już poznikały. Poznikały sobie. I dobrze, ja się cieszę. Nie mam im tego za złe. I tu leży mój węgielek, żebyście coś widzieli. Może przydałoby się trochę więcej tego węgielka. Nie wiem, może tutaj będzie gdzieś niżej. Ale jaskinia całkiem... O, żelazko. Żelazko jak najbardziej wykopiemy sobie, bo czemu by nie. Zawsze się przyda. Okej. Całkiem... Ej, fajna ta kopalnia jest. No nie będę narzekał, no. Gdzie są te gałgany? Ale dobra, tu może być coś naprawdę fajnego. Ale o tym przekonamy się w następnym odcinku. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Cześć!